Cześć, Maciek z tej strony Retrobajtel. Słuchajcie, dawno nie było wspominkowego odcinka z serii Giełdy komputerowe, salony gier i sklepy komputerowe w Katowicach i muszę dodać, że nie tylko w Katowicach, a w tym konkretnym odcinku powiedziałbym, że w Polsce, bo dzisiaj historia z Warszawy i historia, uwaga, o Atari, tak? Nie przesłyszeliście się, historia o Atari u mnie na kanale, a podzieli się nią z wami kolega Piotrek, który ogląda mój kanał i z tego powodu jest mi bardzo miło, a że wychował się na 8-bitowym Atari, oczywiście ogląda też kanał Atari Retrofana, czyli kolegi Eliopa, a kolega Eliop zasugerował Piotrkowi, żeby ta historia znalazła się właśnie u mnie na kanale w serii wspominkowej o starych sklepach. Także dzięki wielkie, Eliop, to bardzo miłe. No i wielkie dzięki, Piotrek, za te piękne wspomnienia. No i teraz o tej historii. Kolega Piotrek przeniesie nas do miejsca bardzo ważnego dla atarowców, dla pasjonatów tych sprzętów. Miejsca, w którym istniał w Warszawie pierwszy sklep komputerowy z Atari. Słuchajcie, coś niesamowitego. Powiem tylko tyle. Atari Studio, Mirage i się zamykam. Oddaję głos Piotrkowi.
Okej, więc tak, idziemy sobie warszawskim Gocławiem. Ależ tu się pozmieniało. Próbuję jakoś zejść z ulicy, bo tu tak wymyślili miejsca postojowe, że nie ma nawet jak wyjść na chodnik, nie idąc po jezdni. Dobra, i teraz to co widać. Tutaj po prawej stronie jest budynek. Jest to historycznie bardzo ważny budynek również dla sceny atarowskiej. Tutaj jest, proszę bardzo, adres generała Abrahama 4, niegdyś generała Jóźwiaka 4, w bardziej niesłusznych czasach. Tutaj kiedyś wam powiem, że tych drzew nie było. To widać, że wszystko jest młode, no ale to było 30 lat temu. I zobaczcie, tutaj, w tym miejscu, gdzie teraz mamy tutaj jakieś przesyłki kurierskie, salon fryzjerski Cassandra, no nazwa też taka, że mogło być to co innego. Tutaj, moi drodzy, mieściło się studio komputerowe AS, niegdyś Atari Studio, a późniejszy Mirage.
Tak, ten Mirage, który wydawał gry, tak jak Tomek gdzieś jeździł do Wideobitu, ja tutaj przyjeżdżałem, tutaj kupowałem gry Avalonu, oryginalne, kiedyś wcześniej nagrywane. Ach, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o Atari Studio. Oni byli dystrybutorem systemu Atari Super Turbo, czyli turbo dla naszych magnetofonów, który był opracowany przez niejakiego pana Sławomira Nienautowskiego. No i to właśnie tu się odbywało. Oni kiedyś wcześniej mieścili się na Bieruta, tutaj mieścili się gdzieś od końca lat 80., zresztą z podobnego okresu jest ten budynek. No i cóż, no to by było chyba na tyle. Cześć.
No i mieliście okazję wspólnie ze mną zobaczyć miejsce, w którym mieścił się pierwszy sklep ze sprzętem i oprogramowaniem dla Atari. Coś pięknego, w ogóle ja uwielbiam wspominać takie miejsca, a Piotrek zapamiętał jeszcze trochę szczegółów i tymi szczegółami również chciałem się z wami podzielić, więc będę teraz cytował wspomnienia Piotrka, bo tu jest tyle ciekawych informacji, które Piotrek mi przekazał, że naprawdę no nie może to pójść w zapomnienie i trzeba o tym pamiętać, tą wiedzę utrwalać i przekazywać te historie kolejnym pokoleniom, no już może nie <laughs> retromaniaków, ale kolejnym pokoleniom pasjonatów starych sprzętów, tych, którzy mimo że siedzą już w totalnie nowej epoce, to z sentymentem pamiętają może nie <laughs> swoje początki komputerowe, ale pamiętają swojego ojca, wujka, kolegę starszego, który jednak jarał się tym retro, nie? Także teraz pozwólcie, że zacytuję Piotrka. Jak to o, tutaj tak. Odnośnie tego sklepu. Ja to zapamiętałem tak, że nad wejściem był niewielki szyld, na którym było napisane Atari Studio. Wchodziło się przez drzwi prosto i w lewo. W pomieszczeniu były na lewej ścianie wystawione okładki gier, oryginałów, ale to później, czyli na początku tego nie było. Był też taki kontuarek, biurko, za którym siedział ktoś z obsługi. Było też po lewej stronie drugie pomieszczenie, niedostępne dla klientów. Ale na tym biurku, o którym Piotrek wspomniał, stał komputer Atari XEGS, XE Game System z zielonym monitorem, czyli ten rubinowy, nie? Chyba monitor. Nie, rubinowy to był ten taki, no jak rubin, nie? Czerwony powiedzmy, z taką czerwienią. Ogólnie ta część dla klientów była niewielka, kilka osób to już był tłok. No i mnie interesowało, co tam Piotrek kupował, nie? W tym sklepie. No przede wszystkim Najpierw kupował tata Piotrka, bo to on załatwił przerobienie magnetofonu na turbo, choć to mogło być jeszcze pod pierwotnym adresem na Bieruta, dzisiejsza Fieldorfa. Ja tam nigdy nie byłem, bądź tego nie pamiętam, pamiętam za to dwa inne miejsca, ale o tym później. Ale ogólnie na początku załatwiał wszystko tata Piotrka, jeździł tam sam bądź z Piotrkiem, ale to tata rozmawiał z tymi gośćmi tam z tego Atari Studio, ze sklepu. Ja to byłem podjarany samą możliwością pojechania, po pierwsze z ojcem samochodem, a po drugie bycia w Atari Studio po gry. To ja mam takie same wspomnienia, jak z moim tatą jeździłem w jego pracy po godzinach do miejsca, w którym były komputery, tam gdzie pierwszy raz grałem w Wolfsteina, pierwszy raz grałem w Prince of Persia. Też się cieszyłem samą tą jazdą do centrum Katowic, a potem samym tym obcowaniem z tymi sprzętami. Głównie na początku, jeśli chodzi o te oprogramowanie, głównie na początku to były nagrywane kasety z grami oczywiście w Atari Super Turbo, ich sztandarowym produkcie, tak, bo oni tam powstał ten system Turbo dla Atari, nie, na wzór Turbo dla Commodore. Co do nagrywania kaset, to mieli taki katalog gier w formacie wielkości, ja wiem czego, jak na nasze dzienniczki ucznia czy książeczka zdrowia dziecka z naszych czasów. Takie małe, drukowane, gdzie były wymienione gry z krótkim, jednozdaniowym opisem wierszu. Mi się to od razu kojarzy ze składankami Waldico. Można było sobie wybrać, a oni potem nagrywali na kasetę lub dyskietkę, ale Piotrek tu napisał, że stacji dysków wtedy nie miał, więc to go nie dotyczyło. Do takiej nagranej przez siebie kasety dokładali firmową wkładkę z ręcznie wpisanymi tytułami gier i tu wam właśnie pokażę, jak wyglądała taka wkładka zrobiona właśnie przez Atari Studio. Z lewej strony logo Atari, informacje o firmie, we wkładce miejsce, gdzie na wpisanie tych wszystkich tytułów, także i Atari Super Turbo Games. Takich kaset z tą wkładką miałem odpyty, <laughs> a teraz widzę na tej stronie, że mieli też swoje własne gotowe zestawy, czyli można było wybrać sobie to, co oni nagrali nam na tą kasetę, albo mieli gotowe jakieś już tam ponagrywane zestawy. Takich zestawów ponagrywanych nigdy nie miałem, zawsze to były wybierane gry. Miałem dwie kasety z gotowych zestawów z drukowaną okładką w turbo, ale nie w tym formacie jak te ich zestawy, bo tych okładek Piotrek mówi, jak te wyżej wymienione, tą, którą pokazałem, no to nigdy na oczy nie widział. Właśnie i tutaj też pokażę Wam, jak wyglądały te okładki z wybranymi przez Atari Studio grami, nie? Z tymi takimi składankami zrobionymi przez nich. No bardzo fajnie, <laughs> masę pięknych wspomnień to od razu przywołuję, jak widzicie. No mamy tutaj adres Atari Studio AS, no i mamy gry. Co tu za gry były? Beachhead 2, Komandosi w akcji, Druid, Przygody i wędrówki Starego Maga, International Karate, Pojedynki Mistrzów. No International, kto nie zna International Karate?
Pamiętam, że pierwszą kasetą, taką zestaw na życzenie miałem Robbo z Fredem i Misją i to już było w Turbo. I to jest ciekawe, bo były to jedyne oryginalne gry zrobione przez nich w Turbo, potem już oryginały to były firmowa kaseta, pudełko, no i bez turbo, czyli wczytywało się kilka do kilkanaście minut. Także no tak jak na Commodore, te oryginalne gry, na przykład ja mam tam czekajcie, jak się Shadow over Hogsmill, no to tam jest rzeczywiście no, oryginalna gra na kasecie, no i trzeba poczekać, aż się wczyta. No nie było oryginałów w turbo, nie? Albo ja o tym nie wiem. Swoją drogą powiem Ci, że to jest mit, że jak się wgrywało grę na Atari, to nie wolno było chodzić po pokoju ani oddychać. Taki kurczę <laughs> urban legend. A po naszemu taki, no jak nos słonia. Miałem w okresie posiadania Atari dwa magnetofony XC12. Skąd wziął się drugi, to zaraz wam powiem, bo to jest zajebista historia. I gry wgrywały się normalnie i za każdym razem. No czyli obalamy mit, może były to szczęśliwe egzemplarze, nie wiem. Owszem, gry w systemie normalnym ładowały się nawet 10 do 15 minut, kuźwa, tyle czekania. Ale kurde się ładowały i ja nie pamiętam większych problemów. Zwykle jak coś się nie wgrywało, to po prostu się nie wgrywało, a nie, że raz na 10 razy się uda, nie? Nigdy za to nie było problemów z ładowaniem oryginalnych gier tych z Avalonu czy Mirage. Nigdy, nie? W ogóle słuchajcie tej zabawnej historii z drugim magnetofonem. Skąd miałem drugi magnetofon? Mój zaczął w pewnym momencie szwankować. Był jakiś przydźwięk, wiesz, dziś to powiem tak, no, nie wiem, nie było gdzieś masy, buczenie ogólnie, zaczął mieć problem z ładowaniem czegokolwiek. Przyszedł do mnie kolega ze swoim magnetofonem takim samym XC12, no i sobie pograliśmy, potem poszedł, tylko że <laughs> zabrał mój magnetofon, bo były obydwa identyczne. Pech chciał, że torba, w której był ten magnetofon, została u nich w domu zabrana z resztą śmieci do śmietnika, no i zrobił się ząg, czyli wyrzucony został ten niedziałający magnetofon, ale ten kolega o tym nie wiedział, a ten dobry magnetofon został u Piotrka. Rodzice kolegi zdecydowali, że ten ich magnetofon zostanie u mnie. Przykra sprawa, czy tak było naprawdę, nie wiem. Wiem, że w ten sposób niechcący zyskałem sprawny magnetofon. Zajebista historia. A teraz dwa inne miejsca, o których właśnie, bo Piotrek wspomina jeszcze o dwóch innych miejscach, w których też był sklep, gdzie mogliście kupić sprzęt i oprogramowanie związane z Atari. Jedno to było Biuro Usług Komputerowych Bonus, które znajdowało się w pawilonie Grzybku przy Ostrobramskiej w Warszawie. Bodajże był to pawilon C4, fajna nazwa. Mało pamiętam, pamiętam strome schody w dół i też był katalog z grami, też były one w AST, czyli w Atari System Turbo, tak? Czyli Atari Studio Turbo. Atari System Turbo. Jeszcze wcześniej to już kompletnie jak przez mgłę był taki sklep z grami w pawilonach Dworca Warszawa Śródmieście.
Tu jak jest ten kebab na tym zdjęciu, to w jednym z jego budynków był na tyłach taki sklep. Tam były gry na Atari, jakieś akcesoria, joysticki. Wiem, że kiedy się likwidowali pod koniec lat 80., to któregoś dnia tata przyniósł do domu dużą reklamówkę kaset z grami na Atari. Wszystkie w systemie normal, czyli bez turbo. Znał tych chłopaków, po prostu mu dali te gry. Także tata od Piotrka wrócił z reklamówą pełną gier. No ja bym był przeszczęśliwy. No niestety mojego taty nie ma już z nami. Nie mogę się więc go zapytać, bo pewnie pamiętałby więcej szczegółów. No niestety wielka, wielka strata. Dlatego, tak jak mówię, no dbajmy o to, żeby kultywować te wszystkie wspomnienia, żeby, no bo tych wszystkich osób już niestety z nami nie ma, ale ta pamięć pozostaje, ta pamięć pozostanie, przetrwa, te wspomnienia o tych ludziach będą wiecznie żywe, dlatego no taka misja, <laughs> taka nasza robota, nie? Byłem też z tatą w PZ Karen, Przedsiębiorstwo Zagraniczne Karen, zaraz wam opowiem, nie wiem, pewnie kojarzycie, starsi koledzy będą kojarzyli, bodajże przy ulicy Obrońców na Saskiej Kępie. I tam był taka, teraz wam trochę opowiem, bo to jest firma LDW, nie wiem czy kojarzycie, to są wszystko wielkie nazwiska, Wencel, California Dreams, przecież ich są takie gry jak Blockout czy Street Rod na PC, ale dla mnie wtedy to była czarna magia, a byliśmy tam z tatą z Atari, bo wyrobił się, uszkodził jeden port joysticka, no i oni na miejscu ten joystick wymienili. I teraz wam opowiem o tym LDW i tym przedsiębiorstwie zagranicznym Karen. LDW to było Logical Design Works, to istniejąca w latach 80. i 90. firma z branży dystrybucyjnej i elektronicznej. Zajmowała się m.in. produkcją urządzeń peryferyjnych do komputerów Atari oraz dystrybucją samych komputerów w Polsce. No i słuchajcie tego, to jest ciekawa historia, bo założył ją polski biznesmen Daniel Wencel, mieszkający w USA. W 83 założył właśnie firmę LDW z siedzibą w San Jose w Kalifornii oraz oparte na niej przedsiębiorstwo zagraniczne w Polsce Karen. No i celem było wykorzystanie potencjału programistów, dla których wówczas nie było w Polsce zatrudnienia, dlatego oni pisali w Polsce soft, który był sprzedawany na zachodzie. Także tak jak widzicie, w dziale produkcji oprogramowania, gdzie szefem był Tomasz Sielicki, pod znakiem handlowym California Dreams wyprodukowano i z sukcesem sprzedano kilka gier na komputery 8 i 16-bitowe. Z tego co wiem, no to ta firma Karen, ona też produkowała, zobaczcie, produkowała też sprzęt dla Atari, na przykład taki podróbki oryginalnego magnetofonu, jak były te drogie, no bo wiadomo, że sprzęt był bardzo drogi i oni stworzyli magnetofony XCA-12 i CA-12, to były podróbki oryginalnego XC12. Spod ich ręki też wyszły stacje dysków LDW Super 2000, California Access 2001 i California Access 2002.
To z tego pamiętam jeszcze, jak Eliop chyba ma taką stację, nawet California Access. No i zobaczcie, gry Blockout rzeczywiście. Poza tym joystick na trzech przystawkach i klon Atari 2600, to CA-160, klon Atari 2600 z wbudowanymi 160 grami. Tak więc niesamowita historia, możecie sobie poczytać o firmie LDW, która produkowała sprzęt i oprogramowanie dla Atari. No, w czasach, w których sprzęt był cholernie drogi i trudno dostępny, także mieliśmy polskich inżynierów i programistów, którzy na zlecenie Polaka mieszkającego w Stanach w Polsce tworzyli oprogramowanie, które było sprzedawane na zachodzie. No to niesamowite czasy, no nie będę nic więcej tutaj dodawał. No i tutaj jeszcze kolega Piotrek wspomina, że żałuje, że wtedy nie był starszy o te kilka lat, wtedy kojarzyłby znacznie więcej z tamtych czasów. Ja mam to samo, ja żałuję, że tego mojego Spektruma tak przez mgłę, znaczy ja pamiętam go, jak już grałem, jak do dziadków go zabierałem, ale nie pamiętam, ledwie, ledwie pamiętam ten moment, kiedy go kupiliśmy i jak rozglądałem się wtedy po giełdzie komputerowej w Katowicach, co wtedy było na tego Spektruma, ile było tego oprogramowania, ja tego naprawdę nie pamiętam. Pamiętam, że były jakieś kasety, pamiętam Commodore, bardziej już wiadomo, jak byłem starszy, jak już miałem Amigę, to jasne, że pamiętam, jak jeździłem, były pudła z dyskietkami, ktoś tam nagrywał te dyskietki, ale chciałbym jeszcze bardziej pamiętać te czasy lekko, lekko wstecz. A tak gdzieś czasów 9.3, 9.4 to już właściwie gier nie kupowałem. Potem nastał czas PC, samego Atari 800 XL i wszystkimi grami, jak największy idiota pozbyłem się za bezcen. No wiele osób tak zrobiło. Ja całe szczęście, że mi został ten ZX Spectrum. I to by było na tyle. Piękne wspomnienia, Piotrek, naprawdę wielkie dzięki. Piękna historia. Normalnie, no, powiem Ci, jak to czytałem, to nie mogłem się oderwać. Jakbym czytał jakąś zajebistą książkę, od której nie mogę spuścić z wzroku choć na sekundę. Dodam jeszcze, że Piotrek trochę programuje, no i stworzył klon Boulder Dasha, którego możecie zobaczyć na kanale Eliopa, także gorąco polecam. I jeszcze raz wielkie dzięki. Tą twoją opowieść, dzięki tej twojej opowieści w ogóle, to ja dowiedziałem się tylu ciekawych rzeczy o Atari, których wcześniej nie znałem. No firma Mirage, autorski system Turbo, firma LDW, polskie klony magnetofonów do Atari, polscy programiści piszący w ogóle soft, który był sprzedawany za granicą. No chyba nie muszę już tutaj nic dodawać, jakie to były trudne i zarazem piękne czasy, jakie to w ogóle musiały być emocje i zachwyty, jak się udawało stworzyć w Polsce technologię na wzór światowej, jakich zdolnych programistów, elektroników, inżynierów, hobbystów, konstruktorów, biznesmenów mieliśmy i nadal mamy, tylko że teraz to jest wszystko takie o wiele łatwiejsze, prostsze, nie? Właśnie dlatego o tamtych czasach nie można zapomnieć. Dzięki, Piotrek, w imieniu swoim, w imieniu oglądających i wierzę, że twój tata jest dumny z ciebie i z tego, że Ta historia nadal żyje i trwa, Piotrek, dzięki Tobie, a my ją z przyjemnością obejrzeliśmy, zapamiętaliśmy i będziemy przekazywali dalej. Wam, kochani oglądający, bardzo dziękuję i do następnego odcinka. Normalnie cały żyję tą historią, jak składałem ten film, jak to czytałem. Sorry, Piotrek, że tyle też musiałeś czekać, ale myślę, że teraz nastał ten moment i naprawdę fajna historia, świetna historia i fajny <laughs> odcinek powstał. Mam nadzieję, że podzielacie moje zdanie. Jeżeli znacie jakieś też inne sklepy, chcecie się podzielić tymi historiami, to ja zawsze jestem na to otwarty. Piszcie śmiało, wysyłajcie, dzielcie się, nagrywajcie filmiki. Wszystko opublikujemy i będziemy tworzyli taką kronikę z tego. Jeszcze raz wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć i do następnego. Hej!